Siemanko, z tej strony Słodziak Trap Janik. Dzisiaj gramy kolejny odcinek z Rayman Legends. Pierwszy rozdział nam poszedł bardzo dobrze, więc skończyliśmy to, mamy już pełne. Więc teraz lecimy do drugiego rozdziału. Także let's go. Drugi rozdział to jest zakumkana historia. Także no, macie na playliście pierwszy rozdział, także możecie sobie cały obejrzeć. Więc zapraszam do oglądania, zostawcie suba, łapkę. Jak tego nie zostawicie, to nie oglądajcie tego filmu bez łapki w górę, bo tylko ci, co łapkują, to oglądają. Także bez przedłużenia. Lecimy do drugiego rozdziału. Bum. Zmieniam sobie trochę skina. O. Lumki. Aha, no już zepsułem. Świetnie. Już jestem słaby w tą grę. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Szczerze wam powiem, że nie pamiętam prawie żadnego z levelu. Prawie żadnego poziomu. Prawie żadnego. Żadnego prawie nie pamiętam. A grałem w tą grę bardzo długo. I kilka razy nawet. A nie pamiętam nic. Kompletnie. Dobra, tu nic nie ma. Za to tu jest nasza księżnicz. Chodź tu, dobra. Mamy. Dobra, trzeba przyspieszyć tempo. Jej. Dobra, tu nic nie ma. Tu możemy od razu siupkę zrobić. O, kolejne lumki, Jezus Maria. No, bęk, dobra, mamy to. Tu nic nie ma na górze. Czekajcie, ja jestem sprytny. Nie, tam nic nie ma na pewno. Jak spadniemy, to się cofniemy. No dobra. Jej. A my jesteśmy sprytni i dobrze wiem, że tutaj będzie coś. Tak? Tak jest.
A czemu? A dlaczego tak? Halo, co tu się dzieje? Proszę mi to cofnąć. Jeszcze raz. To jest ciężkie, słuchajcie. Jeszcze jeden, jeszcze dwa, znaczy się. Jest. Mamy to. Księżniczka. Dobra. Mamy to. Dobra. Coś mi się zdawało. Ale już nic. Nie. Dobra, niszczymy to. Dobra, tu nic nie ma. To wchodzimy na górę. Albo najpierw na dół. Tak jest. Ja wiedziałem, że coś jest nie tak. Dobra, żadnej nie pominęliśmy na razie, także spoko jest. Dobra, przyspieszymy trochę tempo. Bo jesteśmy wolni. Na dół. To byłaby ona. A tam nie można wejść, dobra. Chodźcie, lumki. Dobra, mamy was. Mamy was, dobra. Dobra, tu nic nie ma. Także lecimy dalej. O, widzicie, to jest żaba. To jest ta żaba. O nie, najgorzej. Najgorzej, najgorzej. Tak się kończy wskakiwanie do wody. I to się nazywa szybkie zbieranie lumów. A księżniczka gdzie? Halo, tam była księżniczka. No happy, happy, jestem happy, tak. O kurde, o kurde. Jezu, się zesrałem już. Że mnie złapie. Dobra, siema. Siema.
Ja jeszcze tu nie chcę. Nie chcę. A tu w górze co jest? Wiedziałem, królewna. Znaczy król. Jezus Maria. O, piłka. Piłka, gramy w piłę, dobra. Aha. A co mam zrobić? Jak ja mam tego króla trafić? Jest! Dobra, mamy króla. Super. Serduszko. O, już drugie serduszko. Dobra, jeszcze tylko 5 księżniczek i będzie po sprawie. Czemu te potwory nie jedzą tej księżniczki? To mnie bardzo zastanawia. Dobra, żadnej nie pominęliśmy. Tam jest pieniążek. Jezus Maria. Dobra. Damy radę. Damy radę. Ziomek. Damy radę. Damy radę zebrać. Tak jest. Dobra, przyspieszamy trochę tempo. Dawaj to serduszko. Dobra. Dawaj te lumy. Muszę zebrać wszystkie. Pięknie. Dobra. Jeden lum, trudno. Mamy pierdziocha. Dobra, jakiś kosmici. Kosmici atakują. Takie schodki. Na szczudłach. Chłopco na szczudłach. Dobra. Pokonujemy was. Bang. Moi drodzy. Pauza. Uwaga. Dobra, jesteśmy po pauzie. Let's go dalej.
Go. Go. Ziomek, go. Go. No go. Go. Dobra. Aha, no jedna księżniczka jeszcze. Pominęliśmy chyba kogoś. Chyba kogoś pominęliśmy, bo tam nie ma jednej księżniczki. No kogoś pominęliśmy. Kurczę, no. Tu nie ma jej. O, tutaj patrzcie, jest dziura. Jezus Maria, dobra. Mamy ją. A teraz szybko na górę. Szybko. Szybko na górę. Szybko lecimy. Lecimy szybko, no. Ale cisza jest straszna. Dobra. Szybko. Koniec. Mamy. Dobra, mamy złoto. Mamy złoto, to jest fajne. 669, wow. Happy. Mamy 600, mamy złoto, tak jest. Moi drodzy. Mamy złoto. A to oznacza, że przeszliśmy pierwszy poziom drugiego rozdziału. Także PogChamp. Jej! Dobra. Kolejny poziom. Kolejny poziom. Kolejny poziom. Super. Szybko zdrapka. Dobra, małaka mamy. Mamy małaka. Super, dobra. Zakończymy ten odcinek. Ja was żegnam. Do zobaczenia. I cześć.